Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj nasza następna praktyka związana z Kuramą, świętą górą Reiki i z tym, jak się z nią dogadać, czy w ogóle jak się dogadać z przyrodą, jak się dogadać z samym sobą, jak się dogadać z potencjałem i możliwościami. No i proszę Państwa, tu troszeczkę mam większy egzemplarz plakatu, z troszeczkę większą formą energetyczną, abyśmy mogli zająć się następnym wzorcem karma świata ludzi. Oczyszczenie. Dlaczego karma świata ludzi jest taka ważna? Abyśmy mogli zgłębić nowy potencjał rozumienia, wglądu, postrzegania czy pojęcia duchowości życia. Kurama. Zbiór potencjałów, wzorców, energii czy aspektów siły czy możliwości, które powodują zmianę u ludzi. No i to niekoniecznie musi być zmiana u gości, którzy tam przyjeżdżają. Kuramayama jest bardzo popularnym szlakiem trekkingowym czy szlakiem wycieczkowym. Wycieczka jest od 3 godzin do 7 godzin. Bardzo popularna zimą dla mieszkańców starej stolicy, aby sobie po prostu iść, pooddychać świeżym powietrzem. Generalnie w Japonii powietrze według mnie jest rewelacyjne w porównaniu z miejscem, w którym mam przyjemność nagrywać teraz te filmiki. Znaczy się w Warszawie. Ale mimo wszystko rozkosze spaceru, czy rozkosze drogi Yamabushi, czy rozkosze Shugendo są wybitne, jeśli sobie pójdziemy na spacerek, czy sobie pochodzimy. No i proszę Państwa, Kurama jest zwyczajnym miejscem, gdzie ludzie chodzą, żeby zebrać moc, jak u nas się chodzi gdzieś do jakiegoś parku, czy jedzie gdzieś pod miasto, bo iść pod miasto to troszeczkę może być daleko, natomiast tam jest po prostu bardzo blisko. I z Kyoto do Kuramy, no na upartego można też z centrum iść na spacerek. Natomiast o co chodzi? Dlaczego karma świata ludzi jest potrzebna?
żebyśmy mogli więcej zrozumieć. Człowiek jest zablokowany w swoim potencjale. Dlaczego jest zablokowany? Dlaczego został zablokowany i przez kogo został zablokowany? I jakie wzorce jego blokują? To jest bardzo skomplikowana sprawa, bardzo skomplikowany aspekt. Na początku trzeba zaznaczyć, że wiele istot świata duchowego nie ma płci, nie ma rozdziału na istoty męskie, żeńskie czy nijakie. No i tutaj zaczyna się problem, czy pewne aspekty, które my sobą reprezentujemy, nie są nam narzucone w sposób odgórny kiedyś, nie wiadomo przez kogo, czy nie wiadomo przez co. Następny aspekt związany z tym, że niektórzy chwytają pewne wzorce, jest to zablokowanie rozwoju, aby człowiek się nie rozwijał. I następna kwestia, kto zrobił to zablokowanie rozwoju? Nie mówimy o tym, że to jest nasza wiara, czy ośrodek dyspozycyjny, który na przykład nie lubi, jeśli ktoś jest myślący inaczej, czy nonkonformizm to się nazywa. Obecnie termin jest bardzo modny. Nonkonformizm jest przestępstwem w pewnym państwie. Myślenie niezgodne z ustalonym porządkiem rzeczy, czy z tym, co było dotychczas. Natomiast o co chodzi z karmą świata ludzi? Oczywiście są aspekty polityczne, które chcą, żebyśmy chodzili rano do pracy, wieczorem kładli się spać. Są aspekty związane z ogólnie przyjętym światopoglądem, które dążą do tego, żebyśmy nie wychylali się poza ramy tego światopoglądu. Ale też są, i to niektórzy chwytają to, co już tutaj nadmieniłem, aspekt związany z rozwojem, zablokowanie rozwoju, żeby nie medytować. Bo czym jest medytacja? Medytacja jest dużym problemem dla nie wiadomo kogo, bo od medytacji człowiek się rozwija. Bo co to jest medytacja? Większy spokój, większe przechodzenie energii. Jak mamy większy spokój, większe przechodzenie energii, to człowiek może z sobą coś zrobić. No, od tego większego przechodzenia energii dzieje się coś takiego, że energia gromadzi się w pewnych punktach. No to jest osławiona szósteczka, osławione trzecie oko, piąteczka, No i osławiona siódemeczka. Ja o siódemeczkę dbam, ale z szósteczką to mi się nie udało i troszeczkę mnie szósteczka wypala. Czyli od przechodzenia energii zmienia się nasza fizjonomia, nasz potencjał czy nasze możliwości na poziomie fizycznym, ale też na poziomie psychicznym. Myślimy inaczej, inaczej rozumiemy mnóstwo różnych dziwnych aspektów czy mnóstwo różnych dziwnych rzeczy. No i dochodzimy, niektórzy chwytają, zablokowanie możliwości rozwoju, zablokowanie potencjału przez karmę świata ludzi. I to może być naprawdę setki różnych dziwnych punktów, setka, czy setki, czy tysiące aspektów związanych z historią. Część tych aspektów może być związana z tym, co było tydzień temu, miesiąc temu, 10 lat, 100 lat, 100 tysięcy lat, milion lat. No i to na przykład Japończycy określają, że pierwsza istota duchowa przybyła na Kuramę 6,5 miliona lat temu. 6,5 miliona lat temu. To jest chyba według mnie rekord historyczny. Natomiast czy to jest zablokowanie? Znaczy, no podejrzewam, że to nie jest akurat zablokowanie, bo Mao-san przybył, aby pomóc ludziom w rozwoju. 6,5 miliona lat temu na Kuramę, tudzież no, mnóstwo różnych dziwnych aspektów. Na przykład ja jeszcze nie miałem przyjemności powiedzieć o szermierzach, którzy trenowali na Kuramie moc i ta moc do nich przychodziła. Natomiast no, to nie jest dokładnie związane z drogą Reiki czy z praktykami energetycznymi, ale o co chodzi karma świata ludzi? Są wzorce energetyczne, które blokują nasz rozwój. I jeżeli chcemy dojść, osiągnąć, zrozumieć wyższy potencjał wglądu, to musimy się pozbyć ogólnych archetypów, schematów, które nie dopuszczają nas do tego rozwoju, do tej zmiany. Bo stan rzeczy, który jest, jest przeciwny temu, abyśmy cokolwiek mogli zrobić z sobą, abyśmy mogli się zmienić, czy mieć nowe osiągnięcia, czy nowe możliwości. Pomyślmy teraz, karma świata ludzi, oczyszczenie. Karma świata ludzi, oczyszczenie, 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 oczyszczenie. Karma świata ludzi, oczyszczenie, karma świata ludzi, oczyszczenie, karma świata ludzi, oczyszczenie, karma świata ludzi, oczyszczenie, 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 karma świata ludzi, oczyszczenie, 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 karma świata ludzi, oczyszczenie.
Abyśmy się mogli rozwijać i niekoniecznie tutaj chodzi o praktyki reiki, niekoniecznie chodzi tutaj o świętą górę, karma świata ludzi, oczyszczenie. Karma świata ludzi, oczyszczenie. Gorąco zapraszam na inicjację dla tych, którzy chcą inicjację, dla tych, którzy chcą pomyśleć i zająć się samym sobą beze mnie. Też życzę wszystkiego najlepszego. Niechaj wszystkie istoty będą szczęśliwe i nikt nie będzie oddzielony od świetlistego rozwoju, czy nowego potencjału, nowej wiedzy, nowego kroku w życiu. Karma świata ludzi, oczyszczenie. Dziękuję ślicznie. Adam Kowalski, Spirit Reiki, Siddhi Reiki, rozwój. Karma świata ludzi, oczyszczenie. I dziękuję. Zapraszam na zajęcia.